Cześć, witajcie na kanale Grzesiek Opowiada. Cel chcę pokazać w trochę większych szczegółach to oto wydanie encyklopedii interaktywnej dostępnej na platformę Philips CDI. Po prostu przejdziemy sobie przez najważniejsze działy tej encyklopedii i funkcje, które ona udostępnia. I postaram się skomentować. Twórzmy sobie konsolę, załadujmy sobie encyklopedię. A do nagrywarki włóżmy sobie płytę, na którą nagramy content. Żeby było ciekawie, a nie monotonnie, wykorzystamy taką oto płytkę DVD-RAM. Malutką 1,4 giga, 30 minut. Mam nadzieję, że wystarczy. Włączmy sobie nagrywanie. Mamy naszą encyklopedię interaktywną. Ok, czy jesteśmy w głównym menu i teraz w tym głównym menu mamy opcję wyszukiwania po tytułach, przeglądu wideo, drzewa tematów, maszynę czasu, atlas, słownik, wyszukiwarkę faktów, obrazków, pomoc i napisy końcowe. Zacznijmy sobie od lewego górnego rogu. Mamy do dyspozycji tutaj możliwość oglądania wideo. Jak wybierzemy sobie odtwarzanie, no to przyciemnimy sobie tutaj obraz i będziemy mogli sobie tu oglądać w tym pięknym salonie. Możemy sobie też zatrzymać. Czy możemy zrobić na pełen ekran? Chyba nie. Możemy przejść do następnego wideo. I tych wideo jest tam ileś. Tutaj mamy listę chyba wszystkich. Mamy jakiś dodatkowy opis do tego poszczególnych wideo. Baseball. Dużo, dużo kontentu pisanego, więc wyjdźmy już sobie z wideo. Ok, mamy wyszukiwarkę faktów. Nie wiem, wyszukajmy sobie coś. Nie wiem, niech będzie Polska może.
Poland. Polar Exploration. Ok, mamy Polskę, mamy jakąś ziemię, możemy sobie kliknąć na tą ziemię i tutaj automatycznie pewnie przeskoczymy do mapy. O, mamy Polskę. Możemy sobie pewnie powiększyć. Jeszcze, co my tu jeszcze w tej Polsce mamy? Mamy zaznaczoną stolicę, rzeki. No już koniec. Czyli dużo więcej szczegółów poza tutaj pod największymi miastami i rzekami też większymi nie mamy. No, że byliśmy pod... Możemy sobie odtworzyć i sobie ładnie czytać, jak się przesuwają napisy. Contents. O, zobaczmy sobie, co tam o ekonomii w Polsce. A, przed II wojną światową byliśmy głównie rolniczy. Tutaj też mamy. To cofnijmy się z powrotem z tej Polski. Czyli byliśmy już w tych wideo. Topic 3. Zobaczmy, co my tu mamy. O, mamy tu jakieś tematy. Komunikacja, filozofia, religia, nauka. A zobaczmy sobie technologię. Engineering sobie zobaczmy. Bioengineering. Tu mamy jakieś zdjęcia. No. Myślę, że taka bardzo umultimedialniona ta encyklopedia. Co możemy jeszcze zobaczyć sobie w Science? Pseudoscience jest. Astrologia jest. Co tu jeszcze mamy? Extrasensory Perception.
Psychokineza. Ciekawe tematy jak na encyklopedię, że tego typu nawet obszary typu pseudonauki są też tu uwzględnione. Jeszcze jest UFO. Geografia, edukacja, komunikacja. A w komunikacji. Telekomunikacja. Zobaczmy, co my tu mamy. Komputer. Ale nowoczesność.
The first modern general-purpose electronic computer was put into service in 1947. Today's personal computers are 200 times faster, 3,000 times lighter, and several million dollars cheaper. In industrialized countries, computers are part of everyday life. People use computers to help them run businesses, design automobiles, analyze data, and produce original art. And
No, czyli encyklopedia, że jak nie chce nam się czytać, możemy sobie posłuchać. Co tam jeszcze mam? Jakiś content, co tu zawiera? Computers at Work. Ciekawe, więc niektóre artykuły nawet nie trzeba ich czytać, po prostu można sobie posłuchać. Co tu jeszcze mamy? Cofnijmy się. Słownik, indeks faktów. Nie wiem, ten atlas to jest po prostu to, co pokazywałem wcześniej, czyli że tu jest ten Place Finder i tutaj jest mapa całej Ziemi, możemy sobie ją powiększać, pomniejszać. Widać też w ciekawy <laughs> sposób jest całość rysowana, że nie pojawia się od razu, tylko grafika wektorowa, która pojawia się kawałeczek po kawałeczku. Trzeba pamiętać, że procesor, który jest używany w tym urządzeniu, no to jest 16, to jest chyba 15 MHz. No, tu jest tam maszyna czasu, bardzo ciekawy pomysł. Nie widziałem czegoś takiego wcześniej w innych encyklopediach, żeby można było dostęp mieć do tych samych artykułów też na zasadzie podróży w czasie. Encyklopedia była wydana chyba w 92 rok. Ta encyklopedia na dole ma tam datę. No więc najnowsze wydarzenia, nie ma przyszłości dalszej niż 92 rok. No i teraz jak się cofamy tutaj w przeszłość, to pokazuje nam kolejno różne tutaj miejsca, do których możemy się zatrzymać. No i tutaj tam mieliśmy właśnie do tego 92 roku chyba, jeśli pojadę w drugą stronę.
Teraz spróbuję się zatrzymać. Właśnie, 92 rok, czyli data wydania tej encyklopedii, czyli informacje najnowsze są tu i one są pogrupowane po podobnych tematach chyba jak tam po prostu te katastrofy, chociaż tu są jeszcze inne, money and trade i tak dalej, czyli i tu są linki po prostu do artykułów i teraz możemy sobie przejść do tych artykułów. Po prostu jest opis, ale czasami jest dalej do filmów i innych rzeczy. Tu są tylko podane fakty. Science support. Aha, czy to są takie tylko krótkie hasła, ale wydawało mi się... Aha, i tu mamy jeszcze articles, gdzie możemy kliknąć i tu mamy artykuły i tu są odwołania do kolejnych wydarzeń. Tu możemy sobie przejść i wtedy on przechodzi tutaj do artykułów i możemy stąd znowu mieć dostęp do mapy i tak dalej. I za każdym razem potem możemy się kontekstowo cofać do tego samego punktu, w którym byliśmy wcześniej. Czyli pamięta zawsze, z którego miejsca żeśmy przyszli i możemy się cofać. No i tutaj też jeśli chodzi o tą przeszłość, to ona jest taka, takimi różnymi skokami. No tu mamy 80, 86, 70, 80, tu mamy już dziesięcioleciami się poruszamy. Za chwilę przyspieszymy z tego, co wiem. Tu są pięcioletnie okresy, znowu dziesięcioletnie okresy. Dziesięcioletnie, też dziesięcioletnie. Poruszam jakiś towar. O, i tutaj już zaczynają 15-letnie okresy, 20-letnie okresy, 30-letni okres się pojawia, już lat 100, już setkami lat się, czyli przyspieszamy w naszej podróży w czasie. Zobaczymy, gdzie możemy w ogóle dolecieć, do jakich początków tutaj. O, tu już 400 lat przeskoczyliśmy. Znowu 400 lat. Do zerowego roku. Tutaj mamy znowu 400 lat. O, tu jeszcze większy przeskok, ponad 1000 lat. Tu od 10 tysięcy lat, aż do samego początku. No, i się cofnęliśmy do początku, gdzie nie ma nic. Też ciekawa analogia. I też analogia taka, że tutaj jak poruszamy się w przeszłość, a nie, jednak nie, myślałem, że się schodzi do punktu, a schodzi się akurat. No i tu, właśnie tutaj chciałem pokazać, co jest w tym momencie. O, tu jest ten początek świata. I na początku świata mamy tylko naukę. I tu mamy co ile było miliardów lat temu. I tutaj też możemy sobie przejść do tych artykułów. Tu mamy astronomię, kosmologię i coś o wszechświecie. Możemy sobie przejść do wszechświata.
Znowu też możemy sobie sprawdzić, tu mamy zawsze taki indeks w każdym haśle, co w tym haśle jest. Mamy Rocks from Outer Space. O, teraz ostatnio ta Oumuamua przyleciała, ta planetoida też z innych tam, spoza naszego układu kosmosu. Znowu możemy mieć content z powrotem. Day and Night, Earth in Space. O, tu mamy jakiś schemat. O, to czegoś takiego jeszcze nie widziałem. A możemy się po tym schemacie przesuwać nawet. Widać dużo takich multimedialnych rzeczy. Tu jeszcze drugi taki schemat, Apparent Motion, czyli pozorny ruch gwiazd. Tak jak my widzimy, jak się rzeczywiście poruszają. Ok, wróciliśmy z powrotem do naszej maszyny czasu. Wróćmy z powrotem do głównego menu. Co nam jeszcze zostało w tym głównym menu? Obrazki. No cóż, no można do nich przechodzić z haseł, ale można po prostu jakby tutaj z tego miejsca mamy zawsze jakiś podpis tego obrazka. Nie wiem, czy jak kliknę na obrazek, mam na pełen ekran? Nie. Tu mamy jakąś listę, pewnie listę wszystkich obrazków. Nie, to jest hasło akurat, które dotyczy tego obrazka. Czyli znowu z perspektywy obrazku możemy sobie przechodzić i przeglądać wszystkie. Możemy sobie zobaczyć podpis tego obrazka i przejść bezpośrednio do hasła, które opisuje związane z tym obrazkiem. Czyli tu już byliśmy. Pomoc. Jak już wszystko zawiecie, no to rzeczywiście zaglądamy do pomocy. How to use.
Compton's Interactive Encyclopedia is easy to use.
Aha.
This is the main menu, from which you choose categories.
Aha, czyli nam tutaj pani po prostu opowie, jak używać tej encyklopedii, czyli mniej więcej zrobi to samo, co ja robiłem odkrywając.
To select any category, move the cursor down to a section of the
Szczerze powiedziawszy, ja wolę odkrywać na własną rękę, jak czegoś nie jestem w stanie znaleźć, to wtedy dopiero sięgam do pomocy. Więc keyboard options. A właśnie, tutaj można jakąś klawiaturę podłączyć. Aha, to jest w jaki sposób są ułożone klawisze na tej wirtualnej klawiaturze. Dobra. Ale zauważcie, że wszystko działa bardzo szybko i sprawnie. A to jest czytane wszystko z płyty CD. To nie jest żadna pamięć półprzewodnikowa, tylko bezpośrednio wszystko jest czytane z płyty. No i co? To był taki krótki przegląd tej encyklopedii. Postaram się powycinać jakieś ciekawsze kawałki z tego mojego monologu. Zobaczę, co z tego wyjdzie. A tymczasem to kończymy.
Trzymajcie się. Cześć!